Cześć, jesteśmy w Kamiennej Starej, gdzie znajduje się ten piękny stary kościół pod wezwaniem świętej Anny. Jest to najstarszy zabytek architektoniczny na Podlasiu. Został on zbudowany, uwaga, w tysiąc sześćset dziesiątym roku przez starostę kownieńskiego, tykocińskiego oraz wasilkowskiego pana Piotra Wiesiołowskiego. Legenda mówi, że kościół ten został ufundowany jako wotum zadośćuczynne, ponieważ wracająca z dworu służebna dziewczyna została pogryziona przez psy, została pogryziona na śmierć. I dlatego jako zadośćuczynienie rodzinie został postawiony ten kościół przez rodzinę Wiesiołowskich. Jest on w niezmienionej formie aż do dzisiaj. Był wielokrotnie remontowany, ale zachował swoją pierwotną formę. Jest to typ kościoła jednonawowy, bez prezbiterium. Chór jest oparty na dwóch słupach. Także zapraszamy Was tutaj do Kamiennej na Podlasie. Musicie zobaczyć ten najstarszy zabytek architektoniczny z drewna. Dziękuję.